Witam wszystkich bardzo serdecznie. Taki dzisiaj trochę ciekawy, przewrotny tytuł <laughs> nadałam mojej wypowiedzi. Wszyscy, wszyscy tak jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że szukamy odpowiedzi, a nie pytań, prawda? Że właściwie to powinniśmy znać odpowiedzi na wiele różnych rzeczy, a tutaj nagle pytania. Chciałabym trochę o tych pytaniach dzisiaj porozmawiać. Access Consciousness, w dosłownym tłumaczeniu dostęp do świadomości, jak ktoś jeszcze nie spotkał się z tym, z tą nazwą, to jest zespół narzędzi, które ułatwiają nam bycie bardziej szczęśliwym, żyć z większą lekkością, łatwością. Jest wśród tych narzędzi też zadawanie pytań. Dlaczego? Dlaczego zadajemy pytania? I to są pytania otwarte, co, co, co też ciekawe. Zadajemy pytania dlatego, że każda odpowiedź nas ogranicza i zawęża jakby możliwości, które mogą nas spotkać. I każde pytanie, szczególnie pytanie otwarte, jakby otwiera nas na przestrzeń, która jest poza <clears throat> tym, co znamy do tej pory. Otwiera nas na przestrzeń czegoś spoza tej rzeczywistości, w której istniejemy, którą uznaliśmy na przykład za słuszną i, i tam mamy dużo takich stałych punktów widzenia, że to jest takie i zawsze będzie takie, na przykład, żeby zrealizować jakieś marzenie, potrzebujemy mieć pieniędzy na to odpowiednią ilość, więc <clears throat> w tym momencie używamy tych pieniędzy tak naprawdę jako ograniczenie realizacji tego marzenia. Albo ograniczamy też sposób, w jaki ono może się zrealizować właśnie do tego, do tej formy, że musimy mieć na nią pieniądze. Opowiem Wam takie moje doświadczenie z życia. Miałam kiedyś takiego przyjaciela, który bardzo chciał popłynąć statkiem. No i, i uznał, że potrzebuje określoną ilość pieniędzy na to, żeby mógł zrealizować to swoje marzenie. No i oczywiście, jak się domyślacie, tych pieniędzy nie miał, w związku z tym gdzieś tam uznał, że to jest niemożliwe. I, i zaproponowałam mu wtedy, żebyśmy się skoncentrowali na tym, co chce zrobić tak naprawdę i jak się chce poczuć, czyli że chce popłynąć tym statkiem. I zaczęliśmy zadawać pytanie, ok, jak to jest, co tu jest możliwe w tej kwestii, żebyśmy mogli popłynąć statkiem i nawet poza tym, co znamy do tej pory, czyli jakby poza tym, że po, poza tymi pieniędzmi. Zadawaliśmy te pytania przez jakiś czas. Do mnie przyszła znajoma do pracy i mówi do mnie, wiesz co, ja organizuję takie wycieczki do Skandynawii i mam taki wolny termin i potrzebuję jakieś osiem osób, jakbyście znaleźli takie osiem osób, to wy popłyniecie za darmo. Co oczywiście się stało, jak się domyślacie. W związku z tym yy, marzenie zrealizowało się właśnie kompletnie poza taką formą, czy takim rozwiązaniem, jakie, jakie ten mój przyjaciel uznał za jedyne możliwe. I dzięki temu, że otworzył się na coś więcej.
E, więc tak naprawdę to ta zabawa tymi pytaniami powoduje, że możemy stworzyć coś zupełnie, zupełnie innego. E, I e, chciałam zaproponować Wam kilka takich pytań, które ja używam, takich e, moich ulubionych. E, Pierwsze z nich to jest, jeżeli coś się dzieje tak nie do końca po mojej myśli, to zawsze zadaję pytanie, ok, jak to się może poprawić? Jak to się może poprawić? Co tu jest jeszcze możliwe, o czym ja nie wiem do tej pory? Kolejnym z takich moich ulubionych pytań to jest na przykład, jeżeli coś jest takie, no powiedzmy niefajne, nie podoba mi się, to yy, zadaję sobie pytanie, ok, co jest w tym dobrego, czego ja jeszcze nie widzę? Zamiast na przykład mówić, o Jezu, to jest fatalne, w ogóle co mi się stało i, i dlaczego mi się stało i po co i, i, i cały czas jakby mm, ograniczać swoją, swoją rzeczywistość do tego właśnie wydarzenia, to zaczynam zadawać pytanie, ok, a co jest w tym dobrego, o czym ja jeszcze nie wiem. I jakby zmienia się kompletnie mój punkt widzenia, moja, moja otwartość na to, żeby zobaczyć w tym coś więcej, bo bardzo często jakaś ocena, którą mamy w danej sytuacji, ona nas ogranicza po prostu. Więc żeby zobaczyć coś więcej, warto sobie zadawać tego typu pytania. Jak już jest sytuacja taka naprawdę, że tak powiem, podbramkowa i ja czuję, że jestem w jakimś totalnym dramacie, to uwielbiam zadawać sobie pytanie, ok, co jest w tym śmiesznego, z czego ja się jeszcze nie śmieję. Spróbujcie zadać sobie kilka razy takie pytanie naprawdę w sytuacji, którą postrzegacie jako taką już bez rozwiązania i zapewniam Was, że po kilku, po kilku takich pytaniach zaczniecie się po prostu z tego śmiać. I to daje możliwość otwarcia się jakby na coś innego, na coś, czego naprawdę nie byliśmy w stanie dostrzec do tej pory. Często mamy jakieś takie coś, że na przykład nie wiem, co zrobić, nie wiem, nie wiem, tak powtarzamy sobie to nie wiem, a jakbyśmy sobie na przykład zadali w tym momencie pytanie, dobrze, a co by było, gdybym miała całkowitą jasność w tym temacie, czy miał? Jakby to było mieć totalną klarowność, nie? Albo na przykład, a co wiem i udaję, że nie wiem. Takich pytań jest mnóstwo. Jest bardzo fajną zabawą zadawanie pytania na przykład, jakby to było, jakby coś tam. I wtedy, jeżeli zadajemy te, takie pytanie, zaczynające się od tego, jakby to było, na przykład jakby to było, jakbym miała nieskończoną ilość pieniędzy i zaczynam wchodzić w ten stan, zaczynam myśleć o tym, co by się w moim życiu zmieniło, co by, co bym zaczęła robić, co bym robiła w ogóle z tymi pieniędzmi na przykład. Jest też takie ćwiczenie z Access Consciousness, gdzie można sobie wyobrazić, że zarabiamy, dajmy na to dziesięć milionów, dziesięć milionów złotych wpływa co miesiąc na nasze konto.
I, e, I najpierw oczywiście płacimy wszystkie tam długi, zaległości, kupujemy znajomym i nieznajomym, tam komu chcemy, te wszystkie różne przedmioty, które chcieliśmy kupić i tak dalej, ale te pieniądze dalej wpływają. I tak przez kilka dni spróbujcie sobie zapisywać to, co by się zmieniło w waszym życiu, co by się zmieniło w was, co byście inaczej robili. I to otwiera na zupełnie inną przestrzeń. Zadawanie takich pytań zaczynające się od tego, jakby to było, zmienia kompletnie naszą energetykę, zmienia pole informacyjne, w którym jesteśmy i nasze emocje. W związku z tym wcho- zaczynamy wchodzić w zupełnie inną rzeczywistość, nową jak gdyby, nieznaną do tej pory. I mam taką propozycję, pobawcie się troszkę tym. Zobaczcie, jak to jest, zadając sobie takie pytania otwarte <laughs> właśnie. I, i wejście w taki stan magii. Jakby to było być takim magikiem tak naprawdę i móc kreować wszystko, cokolwiek zapragniemy. Otwórzcie się na to, pobawcie się tym. Oczywiście w każdej chwili możecie wrócić do tego stanu wybranej, jedynej, słusznej rzeczywistości, jeżeli Wam się to nie spodoba, ale myślę, że warto czegoś takiego doświadczyć, otworzyć się na to. I mam taką ogromną prośbę, żebyście spróbowali sami wymyśleć jakieś pytanie, na przykład zaczynające się od tego, jakby to było, albo jakiekolwiek inne pytanie otwarte, które Wam przyjdzie do głowy, albo które może już stosowaliście w życiu i mogłoby się przydać komuś innemu. Bardzo, bardzo proszę, umieszczajcie te pytania w komentarzach. Będę super wdzięczna. No i życzę udanej zabawy z pytaniami i pozdrawiam serdecznie i do następnego razu.